Kup w aptece i przyklej na okna. Twoje rachunki będą znacznie niższe. Jest tani i łatwo dostępny. Mimo że jest cienki, jest odporny na uszkodzenia i można używać go wielokrotnie. Jest to wszechstronny produkt, który dzięki swoim właściwościom znajduje zastosowanie w wielu różnych sytuacjach. Zwykły koc termiczny ma dwie strony, jedną złotą, a drugą srebrną. Każda z nich ma inne zastosowanie. Srebrna odbija ciepło, za to złota magazynuje je. Zmierz dokładnie szybę w oknie. Rozwiń koc i następnie wytnij odpowiednie wymiary. Namocz okno zwykłą wodą i przyklej na nią koc. Zrób to złotą stroną koca do zewnątrz. Upewnij się, że folia dokładnie przylega do ramy okiennej. Ręką możesz wygładzić folię na szybie, aby nie pozostawić pęcherzyków powietrza. Złota strona folii odbija ciepło i zapobiega jego ucieczce na zewnątrz, dzięki czemu pomieszczenie zostaje dłużej ogrzane. Koc termiczny to proste i niedrogie rozwiązanie, które znacząco poprawi izolację cieplną w Twoim domu. Można go z łatwością złożyć do niewielkich rozmiarów, co sprawia, że jest łatwy w przechowywaniu na kolejne lata. Ten patent wykorzystuję w swoim domu od lat, dzięki czemu zaoszczędzam na ogrzewaniu w chłodniejszych miesiącach.